Witajcie widzowie, witam ponownie na moim kanale. Upewnijcie się, że obejrzycie wideo do końca, aby zobaczyć ostatnie chwile Zofia Merle. W wieku osiemdziesięciu pięciu lat zmarła Zofia Merle, aktorka filmowa i teatralna. Zofia Merle rozpoczęła swoją karierę w liceum. Jednak przyznała, że nie spodziewała się, że aktorstwo stanie się jej przyszłym zawodem. Swój debiut sceniczny miała w Studenckim Teatrze Satyryków w Warszawie. Później występowała na deskach Teatru Komedia w Warszawie. Zofia Merle zagrała w ponad siedemdziesięciu filmach, tworząc wiele charakterystycznych postaci, wśród których dominowały wieśniaczki, opiekunki czy kobiety z charakterem. Znana była również z niezapomnianej, pełnej strachu roli sierżanta Iren w filmie Rzeczpospolita Babska w reżyserii Hieronima Przybyły. Wyjątkowo wspominała spotkania na planie z Andrzejem Barańskim. Współpracowała z nim między innymi jako jego żona Kamanik w Puszczaj Marę do wody, sklepikarka w Tabu, Francis w Dwóch Księżycach. Widzowie zapamiętają Zofię Merle z komedii Stanisława Barei Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy rok, Mit, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok, Alternatywy cztery, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rok i Zmiana, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku wystąpiła w filmie Bye Bye America w reżyserii Niemca Jana Szat. Otrzymała Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski, Złoty Krzyż Zasługi oraz odznaczenie Seriedzi Kulturalny.